Dziękuję.
Mikrofon proszę, żeby
Cześć, misiu.
Siema.
Jak tam?
Dobrze, dobrze, powoli i do przodu. Właśnie też gotuję.
Widzę właśnie, że gotujesz piękną zupkę, a my dla ciebie wszystko, nie? Pamiętaj, my dla ciebie wszystko. Mnóstwo kucharzy, mnóstwo ludzi cudownych się zgromadziło po to, żeby tobie pomóc. Pamiętaj, tak?
50.
Bądź silny, to jest najważniejsze.
Jestem, serce mi pęka, już nie mogę się doczekać, żeby ktoś mnie połączył z salą, żebym zobaczył, co tam się dzieje.
Dawaj do nas, jest bardzo dużo cudownych rzeczy, ale jak wyzdrowiejesz.
Domyślam się. Słuchaj, dobra i ten, dzwońcie do mnie.
Powodzonka.
Zdrowia życzymy, ja również zdrowia życzę.
Buzia, pa, pa.
Jestem redaktorką z Gazety Fakt. Robimy tutaj i trzymamy kciuki. Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Pa, pa.
Teraz mieliśmy okazję porozmawiać przez telefon z Tomkiem.
Że mieliśmy okazję porozmawiać przez telefon z Tomkiem. Ja nazywam się Jakub Łysk. Jestem jego kolegą i współpracujemy od jakiegoś tak czasu. Nie ukrywam, bardzo go wspieram w tym, żeby był zdrowy. Mam nadzieję, że to się uda. Myślę, że ci wszyscy ludzie, którzy przyszli i ci wszyscy przede wszystkim kucharze, którzy przyszli, mam nadzieję, że tak samo jak ja cieszą się z tego, że osobie, która założyła Kucharze Pomagają, mogą pomóc.
A jakąś anegdotę, skoro tak się znacie, coś takiego.
Karma wraca.
Mówię, że to szalony człowiek, szalona głowa, ratuje
Co ja mam powiedzieć a propos jego anegdoty, a propos tego, że kocha boczek, że kocha pomagać, bo tak naprawdę jeżeli robimy jakąkolwiek imprezę i pomagamy komukolwiek, to nawet jeżeli on ma inne plany, to on zawsze jest pierwszy, żeby pomóc. Zawsze przyjedzie.
Ale słyszałam, że ratuje sytuację wielokrotnie. Coś się dzieje.
Znaczy jest u Tomka takie powiedzenie, że bez nas i tak nie zaczną. <laughs>
<laughs> I to jest cudowne. Bez nas i tak nie zaczną.
Tak jest.
A coś takiego bardziej da się prywatnego, takiego nie da się, da się, da się.
Nie, nie. Nie da się. Prywatnych rzeczy nie.
Prywatnych nie, ale czyli hasło jest jakie?
Kucharze pomagają.
Bez nas się nie da.
Bez nas się nie da, tak.
Bez nas się nie da, bo jak nie zrobicie.
Znaczy jak nie zrobimy czegoś fajnego i myślę, że świat gastronomii jest bardzo pozytywnie otwarty do tego, żeby pomagać. Tak samo nasi cudowni partnerzy, którzy nas wspierają, no i przede wszystkim cudowni goście. Chociaż przy tej kolacji mamy też bardzo dużo fajnych, pozytywnych gwiazd, które przyszły i wspierają również Tomka.
Ale bez was się nie da.
Bez nas się nie da.
Dziękuję.